Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywamy w takim oto settingu, a nie innym. Otóż, moi drodzy, wiadomość obiegła świat, właściwie jeden tweet, który zwiastuje nam bardzo szybki kres Korwina u władzy. Mamy taki oto tweet Marcina Skalskiego. Janusz Korwin Mikke rezygnuje z funkcji prezesa partii Korwin. Po październikowym kongresie zastąpi go Sławomir Mentzen. Podjęta też zostanie decyzja o wyjściu lub pozostaniu w Konfederacji. Czy to jest tweet 100% legit?
Nie wiem.
Wiele razy już było zapowiadane, że Korwin odchodzi, że to już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Ale teraz mamy takie naprawdę ciekawe przesłanki nawet z wnętrza partii. Nie będę jeszcze wszystkiego wykładał na stół, no bo nie jestem pewien także, czy to, co mówię, jest rzeczywiście legitne, czy nie, co już wcześniej powiedziałem, ale jestem w stanie w to uwierzyć. Załóżmy na chwilę, że to jest 100% prawda. Janusz Korwin Mikke rezygnuje z funkcji prezesa partii Korwin, odchodzi z polityki i wtedy wchodzi doktor Mentzele. No ale właśnie, zaraz chwilę, czy odchodzi? Czy to jest takie odejście, wiecie, odejście, czy to jest takie odejście na zasadzie korwinowskiego, czyli teoretycznie oni są, oni rządzą, ale tak naprawdę prezesina coś tam sobie walnie, jakiegoś tweeta, coś wyskoczy jak klaun z pudełka, coś skomentuje, wejdzie na jakiś wiec, coś tam powie. Bo tutaj warto powiedzieć, że Korwin już wcześniej jako takiej władzy, jeśli chodzi o Konfederację, jeśli chodzi o partię Korwin, no to sorry, ale za bardzo nie ma. Jest ten słynny, znienawidzony przez niektórych konwentykl z Konfederacji, gdzie partia Korwin sama w sobie nie rozdaje kart w Konfederacji. Tylko prawda jest taka, że jeśli chodzi o środowiska narodowościowe, to one właśnie trzymają pierwsze skrzypce. A nawet można powiedzieć, że i drugie, trzecie i tak dalej. Konfederacja w tym rozdaniu pozwoliła się ograć narodowcom jak totalne dzieciaki i frajerzy. A zatem czy ich odejście byłoby niejako sensowne? Myślę, że być może. Zwłaszcza, że widzimy rażącą zmianę dyskursu, ponieważ narodowcy nie grają na foliarzy i szurów, w przeciwieństwie do tak zwanych wolnościowców, tych korwinowców, którzy cały czas cyklicznie praktycznie pojawiają się na tym kanale. Oni tak mimochodem starają się odejść od tych tradycji foliarskich, szukania spisków, asonerii, idów i różnych innych.
Natomiast korwiniści już wcale nie udają, że właśnie to jest ich główne paliwo polityczne. Ci ludzie nabijają im wyświetlenia, ci ludzie nabijają im fame, ponieważ tak według mojej opinii właśnie o ten fame chodzi. Niech nikt mi nie próbuje wmówić, że doszukiwanie się spisku Billa Gatesa w e-pionkach, doszukiwanie się mitycznego silosu jądrowego pod lotniskiem polskim, który ma należeć do Idów, jest planem na rozwój kapitału politycznego. Nie, to jest betonowanie i akumulacja już zdobytego. Czy jestem w stanie uwierzyć, że partia Korwin, która chyba będzie musiała zmienić nazwę na partię Mentzen, odejdzie z Konfederacji, a potem będzie chlipać, że jest pod progiem, co swoją drogą będzie im też pasować paradoksalnie? Tak. Prawda jest taka, że ta szurprawica deklarowała właśnie, że jak dojdzie do władzy, przejdzie przez próg wyborczy, to zacznie zmieniać rzeczywistość, zacznie wprowadzać swoje pomysły, miliard ustaw wywali, a potem wiadomo, wolny rynek, paróweczki, złoto się będzie lało na ulicach, każdy będzie zarabiał miliony, będzie właścicielem korporacji, bla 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 bla. No nie uwierzycie? Nie jest tak. Dlaczego? Ponieważ konfederaci nie wzięli pod uwagę w tych wszystkich pięknych, mitycznych wizjach, że rzeczywistość jest zgoła inna. To znaczy, że Sejm to nie są tylko rurki z kremem, siedzenie sobie na tyłku i chapanie subwencji oraz diety poselskiej, tylko no kurde lebele, trzeba coś robić. Trzeba pisać te ustawy, trzeba walczyć merytorycznie, trzeba w ogóle nauczyć się je pisać, znaleźć kogoś, kto jest w stanie je poprzeć, czyli innymi słowy trzeba się odezwać do ludzi, którzy są dookoła. A tego, moi drodzy, korwiniści nie potrafią. Zresztą dość powiedzieć, że przez ostatnie 4 lata Grzesio Braun nauczył się tylko pisać wniosek formalny. A zatem podsumowując, kuce wykładają się na podstawowej papierkologii i podstawowej merytoryce, którą paradoksalnie po tych wszystkich latach powinni mieć w małym palcu. Ponieważ tak się właśnie przedstawiali, jako ludzi profesjonalnych, jako ludzi ogarniętych. Mentzen miał mieć 100 ustaw, które dziwnym trafem zniknęły, a zapytanie o nie skutkuje banem u Sławusia, co tylko cyklicznie pokazuje ich niemoc. Co w tym rozdaniu musi zrobić Konfederacja? Ależ oczywiście wrócić do korzeni. To właśnie pod progiem korwiniści czują się jak ryba w wodzie. W ogóle ktoś kiedyś powiedział właśnie takie zdanie, że miejsce Korwina jak kłobuka jest zawsze pod progiem, bo tam można tylko sobie siedzieć, chapać subwencje, no i gadać, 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 a gadać to akurat kuce umieją. Problem pojawia się dopiero wtedy, kiedy ktoś ich te bzdury analizuje, ale wiecie, dzięki temu, że oni mają syndrom oblężonej twierdzy, to bańka informacyjna nie przepuszcza, jest wszystko spoko. A zatem mamy omówiony scenariusz, w którym Korwin ustępuje z Korwiny, a Korwina ustępuje z Konfederacji, Ale nie ma jeszcze słowa o Sławusiu. Moi drodzy, jak według mojej opinii poradziłby sobie Sławomir Mentzen?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
W tej analizie przede wszystkim musimy rozdzielić dwa czynniki. Pierwszy jest to czynnik, w którym Sławuś jest dobry, czyli innymi słowy promocja swojej własnej osoby, promocja organizacji. Sławuś to jest chodzący PR. Inna sprawa, że w niektórych momentach widać, iż jest to PR prowadzony przez kogoś innego, ponieważ Sławuś to jest według mojej opinii chodzący burak. I kiedy tylko ktokolwiek, na przykład Stanowski, obnaży hipokryzję Sławusia, to zaczyna nam się koleżka gotować i odpowiadać chamstwem. Takie zachowanie może być brzemienne w skutkach, jeśli chodzi o promocję, ponieważ jeden taki foch jeszcze jest wybaczalny, drugi, trzeci, dziesiąty może zaprowadzić partię na samo dno. A czy naprawdę chcecie, żeby wasza organizacja miała łatkę klubu bogatego synalka tatusia? Kwestia druga jest to kwestia polityki i merytoryki, która u całej Konfederacji, nie martwcie się kuce, nie tylko u was, leży. Tutaj cudów nie ma, Sławuś musiałby uciąć te PR-owe struganie takiego typowego księgowego, który jest mądry i liczy, zwłaszcza że obecna sytuacja jego kancelarii, powiedzmy, że jest... no nie robi dobrego PR-u. A także wywalić przez okno tą całą retorykę dotyczącą foliarzy. Tylko oczywiście, moi drodzy, najprawdopodobniej jej nie wywali, ponieważ to jest bardzo dobra akcja PR-owa dla całej reszty partii. Z tego powodu mam wrażenie, że wszystkie organizacje członkowskie, jak i partie tworzące Konfederację z powrotem pójdą pod próg. Ej, lepszy, a co by było, gdyby władzę objął ktokolwiek inny? Bardzo dobre pytanie, mój strawmanie. Mam nadzieję odpowiedzieć jak najbardziej wyczerpująco. Zacznijmy sobie od gościa, który według mojej opinii jest takim... Amerykanie określają to the sharpest tool in the shed. Bystrzachą, najlepszym możliwym potencjałem Korwiny. I cóż, według mojej opinii jest to osoba spoza Korwiny aktualnie, czyli Arturo Dziambor. Ale oczywiście stwórzmy na potrzeby tej narracji scenariusz, gdzie Arturo pojawia się na białym kucu, wraca w glorii i chwale i co dalej? Niezwykle przykro mi niszczyć wasze dziecięce marzenia, ale nic. Dziambor owszem jest przedsiębiorcą i mało tego prowadzi biznes w miarę udany w przeciwieństwie co do niektórych, ale to wcale nie zmienia faktu, że zdarzyło mu się prowadzić narrację foliarską. A zatem ponownie z jednej strony taktyka przedstawienia PR-owego jako korwiniści, merytoryczni biznesmeni, przy jednoczesnym szuraniu i głębokim milczeniu na zapytanie, co zrobiliście w Sejmie.
To samo się tyczy w przypadku Berkowicza, Sośnierza czy jakiegokolwiek innego gościa, którego z konfy weźmiecie. Ponieważ u korwinistów problem nie stanowi w ogóle otoczka PR-owa o treści jesteśmy poważnymi biznesmenami. Problem polega na tym, że ona całkowicie koliduje z przekazem foliarskim, szurystycznym, wespół z fanatyczną wiarą w wolny rynek, która na tym etapie tak jest fanatyzmem religijnym. A kiedy jeszcze do tego dolejemy ich aktywność w Sejmie, a raczej jej brak, oraz dziwne wypowiedzi prorosyjskie, to mamy mieszankę wybuchową, która dodatkowo jest, tak według mojej opinii, stworzona specjalnie, działając na tej zasadzie, że mamy taki twardy, żelazny elektorat żyjący we własnej bańce i komorze echa, który jest de facto spajany przez syndrom oblężonej twierdzy, a przekaz sam w sobie, według mojej opinii, nie pozwala na opuszczenie pewnego pułapu. Ta metodyka, obojętnie kto by przejął władzę w Korwinie, przez najbliższy czas się nie zmieni, bo też nie ma powodu, aby się zmieniła. Jest skuteczna, działa, spełnia swoją funkcję i załatwia możliwość błogiego nic nie robienia każdemu członkowi śmietanki Korwiny. Prawdziwe pytanie jest tylko jedno. Jak długo jeszcze będzie trwał ten bal? I tutaj was zaskoczę, ponieważ wielu ludzi twierdzi, że wraz z odejściem Korwina, no nie za długo. Tym ludziom pragnę przypomnieć mój materiał nagrany na temat prawyborów w Konfederacji, ponieważ tam, nie wiem czy pamiętacie, tak się składa, że Korwin nie dostał się nawet do pierwszej trójki. To jasno pokazuje, że Korwinem ludzie są zmęczeni, ale chcieliby kogoś nowego, tylko że tego samego jak Korwin. Mniej więcej Sławuś się w to wpisuje. Gada mniej więcej to samo, ma przekaz podobny, wygląd no tutaj niestety troszeczkę jest gorzej, ale nosi mniej więcej takie same ciuszki. Kłóca tak samo jak król, przy tym nie będąc żywym dyktafonem jak Berkowicz. Kwestią niepokojącą są info, które dostaję o prawdziwych rzekomo poglądach Sławusia, które są gdzieś mniej więcej bardziej radykalne niż Grzesia Brauna. I teraz powiem tak, jeśli on uaktywni te poglądy offen, w ogóle nie przejmując się, to w tym momencie partia leci na dno. Natomiast jeśli Sławuś będzie tak powolutku, pomalutku, krasnoludku przesuwał to okno Overtona kucowskie, to myślę, że po paru latach jest w stanie powtórzyć manewr Przemka Wiplera i wszczepić korwinistom troszeczkę takiej grzesio-braunowskiej krwi. Jednakże, czy uda mu się to bez rozwalenia partii? Dajcie znać w komentarzach.
To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli ktoś chce do mnie napisać, podesłać mi jakiś fajny temat, bądź po prostu napisać jakąś wiadomość, to mail jest dla was. Natomiast jeśli chcecie wesprzeć kanał, aby cały czas się rozwijał, aby cały czas był wzbogacany o nowe rzeczy, aby audycje pojawiały się coraz bardziej regularnie, to zapraszam was do mojego Patronite. Macie okazję dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Dziękuję Przemkowi, Hubertowi, Szabrownemu Kucykowi, Robertowi, Korinie oraz Januszowi. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie, do następnego i hej hej!